Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Jak widzisz, grudzień można spędzać w różny sposób. Można próbować odświeżać swój samochód po to, żeby dostać się do pracy, po to, żeby dojechać do miejsca, w którym zarabiasz pieniądze na życie. A można zakładać 10 minut różnego rodzaju kurtki po to tylko, żeby móc wyjść. A można też spędzać go w trochę bardziej przyjemny sposób, delektując się ciepłą wodą, piękną słoneczną pogodą i pierwszą w życiu, bo w moim przypadku to jest pierwsza w życiu, a jazdą na skuterze. Czy to znaczy, że jestem wyjątkowy? Czy znaczy, że tylko ja mam taką możliwość, ty nie jesteś w stanie w ten sam sposób spędzać grudzień? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że masz taką możliwość, możesz robić dokładnie to samo, co ja. Natomiast pytanie jest jedno, bo od dziecka uczono cię pewnych strategii. Od dziecka mówiono ci, żebyś się pilnie uczył, żebyś skończył liceum z samymi dobrymi ocenami, żebyś zdał maturę na najwyższym poziomie, żebyś potem dostał się na bardzo wygodne i porządne studia, a potem dostał ciekawą pracę na etacie. No cóż, niestety w dzisiejszych czasach ta strategia coraz mniej się sprawdza. A kiedy nasi rodzice byli młodzi, studia wyglądały trochę inaczej. Były tylko dla wybranych. Natomiast dziś jest wiele różnych uczelni, z których większość może nie do końca reprezentuje taki poziom, jakby wymagało, ale zupełnie nie o to chodzi. Prawda jest taka, że w dzisiejszych czasach, czasach perfekcyjnego przepływu informacji, robienie to, co wszyscy, nie wystarcza. Jeśli będziesz robił to, co wszyscy, będziesz nawet bardzo pilnym studentem, będziesz poświęcał godziny na naukę, szansa na to, że będziesz zarabiał wystarczające pieniądze i będziesz miał wystarczającą ilość wolnego czasu, żeby spędzać grudzień tak jak ja, są tak naprawdę minimalne. Prawda jest taka, że nie nauczono nas tego, nie powiedziano nam jednej rzeczy, że trzeba się odróżnić, trzeba kombinować. Każdy z nas ma talent, każdy z nas ma predyspozycję. Każdy z nas ma predyspozycję do tego, żeby osiągnąć sukces, ale nie każdemu się chce. Niektórym wystarczy, żeby szli tą ścieżką utartą przez społeczność, tą ścieżką, która jest proponowana przez przez system edukacji. I teraz ja nie mówię, że ona jest zła. Dla wielu osób jest to w zupełności wystarczające, natomiast w tym momencie zadaj sobie pytanie, czy 54 tygodnie pracy w zamian za 2 tygodnie wakacji w jakimś kurorcie w miesiącu letnim, z auto na kredyt, do tego dom na kredyt, prawdopodobnie na 30 lat, który będziesz spłacał przez resztę swojego życia. Praktycznie brak wolnego czasu, ogromna ilość stresu i nikła szansa awansu to to, co cię zadowala. Jeśli nie, to może warto się zastanowić, może warto zaryzykować, bo widzisz, Jeżeli nie zaczniesz pracować nad sobą, jeżeli nie postarasz się odkryć swojego potencjału, jeżeli nie skupisz się na tym, co tak naprawdę w swoim życiu możesz zmienić, żeby zmieniło się twoje otoczenie, to cóż, takie filmiki jak ten, takie filmiki z drugiego końca świata, gdzie ludzie potrafią cieszyć się w grudniu świetną pogodą i jazdą na skuterze, będą dalej dla ciebie tylko i wyłącznie nagraniami, a za oknem będzie zimno, będzie źle i będziesz wiecznie sfrustrowany. To wszystko tak naprawdę zależy od ciebie. Masz możliwość, masz szansę tak naprawdę zmienić wiele, ale wszystko zaczyna się tu. Wszystko zaczyna się w twojej głowie, bo prawda jest taka, że każdy z nas ma 24 godziny. Ja mam 24 godziny, ty masz 24 godziny, Bill Gates ma 24 godziny i Steve Jobs miał również 24 godziny. Cała sztuka polega na tym, jak ty te 24 godziny wykorzystujesz, bo są ludzie, którzy starają się z nich wyciągnąć maksa i na przykład potrafią pracować po 12, po 14, nawet po 16 godzin dziennie przez rok, przez 2 lata, rozwijając to, co sprawia im przyjemność, nie śpiąc, nie wychodząc na imprezy, odmawiając sobie wielu rzeczy, tylko po to, żeby później móc cieszyć się w taki sposób, jak ja robię to dzisiaj. Natomiast nie przyszło mi to łatwo. Ja też projektując swoją aplikację mobilną, czy rozwijając wiele innych elementów swojego życia, poświęciłem na to wiele godzin. Przez cały rok ostro ćwiczyłem, trzymałem dietę, żeby przebiec wszystkie 3 poziomy Spartan Race, żeby pokonać lęk wysokości i wspiąć się po górach. Wiele, wiele rzeczy udało mi się dokonać i jest to moja forma wypoczynku. Forma, która daje mi ogromną radość i spełnienie. Natomiast nie zawsze było łatwo i to jest właśnie to. Wiele osób, które widzi takie nagranie jak to, gdzie ktoś delektuje się piękną pogodą, gdzie ktoś, tak jak ja, cieszy się z <laughs> jazdy na jet ski, tak naprawdę to, czego nie dostrzega, to ogromu pracy, który za tym stoi. Ogromu pracy, która powoduje bezsenne noce, powoduje też czasami stres i chwilę zwątpienia. Dlaczego ci o tym mówię? Bo chcę, żebyś sobie zadał jedno bardzo ważne pytanie. Czy jesteś zadowolony z tego, jak wygląda twoje życie? A jeśli nie, to ile pracy, jak bardzo jesteś zmotywowany, żeby to zmienić? Ja gorąco zachęcam cię do tego, abyś przetestował 3 pierwsze dni programu Wyzwanie 90 dni, a dał łapkę w górę, więcej osób będzie mogło zobaczyć ten film, napisał komentarz, podzielił się tym materiałem na jakimś swoim social media profile typu Facebook czy cokolwiek innego i przede wszystkim zasubskrybuj nasz kanał, będziesz miał większą tego typu ilość materiałów do zobaczenia. A tymczasem miej dzisiaj wspaniały dzień, ja odjeżdżam, trzymaj się, cześć!